Kolejny part. Sorry, że tak się przerywa. Po prostu jest wideo w sumie. Coś tam za długo. Coś.
Jak to Malusia idzie?
Trzeba to. Sorry, że tak się przerywa, ale po prostu sobie jedźcie po odcinkach moich.
Już pomieszana, Alusia?
Tak. Wpiszcie sobie Alistar.
Dobra, to teraz wyciągnij tą miotełkę z pierwszej szuflady. Tą czerwoną do smarowania masełkiem.
A?
Nie, taką miotełkę.
A, okej, okej. To chyba wiem.